Witam serdecznie. Dzisiaj gramy sobie w Diablo 3. Będziemy robić sobie szczeliny Nefelemonów. Czy jakoś tak. Jest ze mną Maciek, Feniks i Saox.
Cześć.
Co za gość.
Siema.
No. Kim wy w ogóle grata, bo ja nawet nie wiem.
No nie widzisz?
Proszę.
No na przykład ja gram sobie magiem.
Aha, czyli mamy jednego maga i dwóch dch.
Demon Hunter. Nie no, ja jestem dopiero w szkole.
Dobrze będzie, damy radę, zobacz, to się tak robi, o cyk, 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 nie, wiesz, cyk, cyk, nie.
A się nie strzeliłem.
Zostaw tu skrzynkę, ty.
Moja skrzynka. Ej.
To nie ja.
No. Sorry, no już się nie będę dotykał się skrzyni.
I to się robi, o cyk, cyk.
Nie, to nie, nie będę się do niej dotykał.
Tak, masz rację, nie ruszaj skrzynek.
O, jest legenda.
A po co ci skrzynka w ogóle? Przestań.
Biedny jestem.
Zobaczysz, to zaraz będzie tak, że będziesz prosił o legendary, co?
No nie, nie, no nie, no nie to, żebym prosił, nie, nie, ale ja nie pogardzę.
No mi już padło.
<laughs>
To prawda useless, ale ja chcę robić Templariusza.
Ej, ja im chyba nic nie robię. Mam takie dziwne, głupie wrażenie. Feniks, z łaski swojej nie szalej tak.
A 13 golda od mojego peta.
O, wezmę sobie kapliczkę.
Ja nie szaleję, ja tylko biję.
Noga. A, no to pośle.
Gdzieś ty jest z tą kapliczką?
Już nie ma kapliczki.
Ale gdzieś ty jest, jak nie poznam?
Bo to była kapliczka czerwona. Znaczy kapliczka, studnia.
Dajnik z piciem.
To daj mi.
<laughs> Z winem. <laughs> Bomba.
A może nie lubisz wina?
No to twój problem. My lubimy.
Ja też lubię.
Tak.
Te za złotówkę najlepsze to.
Zwłaszcza wino marki Wino. <laughs>
Tak, za złotówkę najlepsze, najtaniej, najszybciej.
Mamrot.
Mamrot.
<laughs> Ej, wy się nie śmiejcie, bo u mnie na CPN-ie jest Mamrot Ek. <laughs>
Mamrotek?
On ma CPN-a.
A, widzisz. Nie no, ja kupowałem kiedyś ten, jak to mamroto tego. Tam w tym sklepie.
A to niedobre jest.
Kurczę. No, no niedobre, ale <laughs> wiesz, to w barku siedzi i czeka do wykorzystania.
Wilkowy jad?
<laughs> Ta, przyprowadzisz kobietę, może napijemy się wina, przeleję do jakiegoś, nie wiem, tam <laughs> drogiego, nie wiem, jakiegoś wina.
Tak.
<laughs>
Będziesz chciał, bo co chcesz na obiad, szato?
No, Chateau La Płot?
Nie, mam wystarczy.
QLG?
Tu jest kapliczka. Ja kogoś biję i chyba zaraz nie przeżyję.
Ale jaka?
Nie wiem, nie patrzyłem, co to jest. Szał.
Au.
Szał pał.
No to se... No. Poszalej sobie.
Chodź ta tu, kurde. Noga do mnie. Wszyscy razem.
Dzięki.
Tyż. Bo takich trzech jak nas dwóch, to ani jednego.
Podniosę się.
Zwłaszcza, że was jest tam dwóch.
Ale teraz powiedzieć.
<laughs> Tam ci gdzieś poleźli, nie... O, patrz, skarbnik. Trum, trum, trum. Stój w miejscu, jak się ładnie o to proszę. No patrz, głupek będzie się ruszał. Gdzie? Chodź tu.
Uuu. Tego się nie spodziewałem.
I ja go dogonię, nie bój żaby.
Sox, nie zostawiaj mnie samego.
Ja i tak gówno robię.
Dobiję chama. O, o, legendę mi wydropił.
O, kusza.
Nie wierzę, karwasze jakieś.
O, rękawice. O, rękawice. Jak mi poleci to, co ja myślę, to będę w niebo wzięta. Że tak się ujmę.
Ty, to czekaj, bo ja już nie wiem w końcu.
To nie No.
Maciek, ty jesteś nim czy nią? A może shemale, ty?
Nie.
Ostatnio to w modzie te gendery są. <laughs>
Tu cztery państwo.
Daj mu czas na odpowiedź, bo myśli. No to jak kobieta przetwarza, daj mu chwilę.
2 dni później.
Nie, wiesz, <laughs> spokojnie, jestem czysta. Czysty.
Mhm.
Jesteś czysta, dobra.
Chyba jak śpisz, jeść nie wołasz. No i się wydało, jednak to jest ona. Taka zmyła.
Jestem czysta. Jestem czysta, rano sobie robiłam płukanie żołądka.
Ta, lewatywa z rana jak śmietana.
No fajnie się bawisz.
No a co? Człowieku, do roboty z czystym żołądeczkiem to jest jak znalazł.
Lewatywa to jest czyszczenie jelit, a nie żołądka.
A! Uciekaj, uciekaj! Hu, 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 hu.
Radzisz?
Przeżyłem.
Dowodzi.
No, cii.
No, miał czyszczenie żołądka.
<laughs> Skąd wiesz, że żołądka, co?
I sobie powiedziałeś to przed chwilą.
A może to nie był żołądek?
Przez dupę do żołądka.
<laughs> Nie, to tak bardziej, wiesz, jak z kobietą byś ten, no... Anal ten, wiesz, przez dupę do żołądka, <laughs> do serca. <laughs>
<laughs> Wiesz, jak to gdzieś widziałem, że tam ponad... Jak to było? Ponad chyba 30 centymetrów to już jest ten, choroba.
Słuchaj, ja dzisiaj na wiedzy bezużytecznej wyczytałem zajebiście super ciekawą rzecz. Jeżeli się masturbujesz przynajmniej raz w tygodniu, to ci się poprawia krążenie, coś tam jeszcze, wiesz, układ odpornościowy ci się wzmacnia, takie.
To już nie wiem. To dlatego jestem taki giętki. <laughs>
I powiem ci tak, jak nie ma kto tego robić za ciebie, to
Ty to powiedziałeś.
Dlatego jesteś taki giętki. Dobry, no ty.
<laughs> Co ma piernik do wiatraka?
Maciek, kolejny strzał w nogę sobie zrobiłeś. Maciek jest giętki, nie?
Tak. Jak łyżka w dupie.
Dwa żeberka se wyciął i jazda.
<laughs> O.
O, i patrzę, spotkaliśmy się.
Chłopie, ja całe żebry wyciąłem. Sam.
Całe żeber. O kurde.
Hardcore. <laughs>
Chłopie, wziąłem piłę ten do metalu i jazda.
Tomku, a co ty będziesz robił w ogóle w Sylwestra?
Gra w Diablo. <laughs> Będę grał w grę.
To widzę, plany masz takie same jak ja.
Ty, bo dwie legendy mi wyleciały i nie mówicie.
<laughs> Kłamiesz, nie wierzę ci.
trzeba patrzeć na mapę co jakiś czas.
A po co ci one? I tak nie będziesz miał dużego damage'u.
Wiem.
Ej, gdzie tu jest przejście jakieś? Aha, gdzieś tam pewnie.
Przy mnie.
Ślepy jest.
Amulecik. I łuk. Jak miło.
No może już dla mnie.
No zemrzyj, głupku.
A może nie.
A dlaczego mi legendy nie dropią?
Wyrzuć tam mnie.
Bo się nie starasz.
Aha, pewnie, myślę byk to.
Wyrzuć mnie.
Pokażcie mi ten łuk.
Na co ci łuk, ty? Chbzium. Ja ich ubiję, idźcie dalej.
O, mam to, co mówiłeś, Feniks. Szansa na wystrzeliwanie kurczaka podczas ataku.
O, widziane oko.
Pokaż, jak to wygląda, bo ja nie widziałem jeszcze tego kurczaka.
Nie chcę mi się tego zakładać.
Zakłada już w tej chwili.
Podaj mi, wyrzuć, to ja sobie założę.
No czemu on nie ginie? O!
Jej. O.
Jupi!
Spierdalamy.
Ja ich sobie pobiję jeszcze, albo nie. Gdzie on jest?
No i idzie do nas.
Gdzie on jest? A tu jest. Stój w miejscu! Stój w miejscu, mówiłem. Się biedactwo nie może poruszać za bardzo.
To ja sobie odpocznę. Jak ty mocno.
No, lecą te kurczaki, znaczy te kurczaki biegną. Widzisz Feniks?
Ja nie widzę tych kurczaków w ogóle.
Widzę, widzę. No po ziemi biegną.
Gdzie?
No.
Nie widzisz? Za mną.
Patrz. O.
A rzeczywiście!
Patrz na ziemię.
Leci. Leci, leci.
<laughs> Nie mam pytań.
To dobrze.
I czyścimy.
Chociaż kto pyta, nie było... Kto pyta, to pyta.
Pyta to brzydkie słowo, proszę nie używać go przy mnie.
<laughs>
<laughs>
Ale dlaczego
To jestem dzieckiem, a
O, gdzie ja polazłem?
brzydkie, o co ci chodzi?
rozumiem.
Pytanie, no to pyta, to jest, wiesz, odmiana od pytania.
Nie pij. Niech oni wejdą.
Chyba że masz jakieś inne myśli.
Już? A, o, no dzięki!
Takie trochę mało męskie. A bardziej pod gender.
Jep, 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 zabiję ich. O.
Gender.
Sam żeś gender, cicho. Cicho, bo się wyda. Zwłoki jakieś. Zaczną wybuchać, to długo nie...
No nie umierajcie na mojej zmianie.
Plum, plum, plum. Jop.
O. Dzięki za miksturkę.
No patrz, będę się ruszać.
Ten. Jarek, ty masz miksturkę?
Jaką miksturkę?
Legendarną? Legendarną?
Jaką? Bo mam trzy różne.
Aha, to ci nie dam.
<laughs> A jako... Pokaż ją. Która?
Zaraz będziesz miał widoczną. Chyba. Odporności na wszystko 67.
Nie, pokaż ją. Muszę zobaczyć, po kolorze poznam.
No 66, biała.
A to nie, takiej nie mam. Nie, takiej nie mam.
I <laughs> nie będziesz miał.
To spieprzaj. Turlaj dropsa. Ej, czemu nie mogę tam...
Ma ktoś zieloną? To potrzebuję zieloną.
Czekaj, ja mam tutaj, mam żółtą, tam mam gdzieś niebieską i jeszcze jakąś mam, ale...
A i tak już nie dasz.
No, tam, no tak, faktycznie tamtych nie dam, faktycznie.
Ja sobie poodblokowywuję legendy. To mogę.
Zbieram kasę, zbieram kasę. Ile w ogóle mam już? Ja pierdzielę, 456 milionów. Ej, pany nie szalejta, bo ja żem pełny. Idę się sprzedać.
No robisz to co non stop.
Właśnie, niebieskie zbierać.
No wow. Stąd pójdę się sprzedać, a co?
Ja, i wiesz, Jarku, to nie nowość u ciebie.
Ja się tak często nie sprzedaję jak ty.
Co nie świadczy, że się sprzedajesz.
No właśnie.
I wszystkie niebieskie, co będziecie mieć, rzucajcie na ziemię w mieście. Bardzo bym prosił.
Co?
Wszystko w kolorze niebieskim.
No dobra, to się pozbieram.
Ja niebieskie wyrzucam, bo mi niepotrzebne jak na razie.
No ale nie zbieraj, bo ja potrzebuję mieć jeszcze ten płyn.
Ej,
Ja wyrzucam po drodze, także jak coś, to możesz iść za mną.
mam, słuchajcie, mam dylemat.
Nie.
Wydropiło mi coś takiego, a mam coś takiego w zestawie.
Chujowe.
I te pomarańczowe dają mi plus 4,8 do obrażeń i 3,5 do leczenia.
Ale nie, tamte są lepsze, bo na tamtych masz żywioł.
To znaczy te zielone.
No poza... Tak, te zielone są lepsze w danej chwili.
No właśnie. Czyli wszystko w przeróbkę idzie, dobra.
Poza tym jakby się założył, to byś stracił witalność.
No, bardzo dużo.
A akurat na twojej postaci to jest bardzo ważne.
Wolał. Aż tak nie jest. Chbzium.
Ważne?
A co? Ważne?
No, że mówisz, że aż tak nie jest ważna twoja witalność?
A na co mi? Co ja, tank jestem, czy co?
A nie? Twoja postać jest tankująca.
Nie? No chyba ty.
No może nie jesteś tego swego rodzaju tankiem, ale masz możliwość stunowania, ściągania mobów w jedno miejsce.
Pierdzielę ich. Czemu, że się tak pobiegnie?
Tak jak na przykład ja. Ja jestem taki, który bardzo duży zadaje damage, hehe.
Taki damage zadajesz duży, że
No. To nie Feniks?
Pochy.
No, aż moby się same rwą do tego, żeby się wysadzać.
No nie?
To ty, Jarku, jeszcze nie widziałeś mojej postaci mnicha.
Pany, gdzie wy żeś tak polecieli? O, ta pewnie, w ogóle. Dzień dobry.
No, ostatnimi czasy się pozmieniało trochę.
To ile teraz krytów zadajesz? Po 10 miliardów?
Aż tak mało to nie.
Bywa tak, że ja zabiję jednego moba, a on wszystko zdetonuje.
<laughs>
<laughs>
No jest jeden mob, znaczy jest grupka, jest jeden mob, który ma mniej życia i jeden mob wybucha i reszta też. Zaraz po nim.
Ty nie możesz tak robić.
Mogę.
Nie możesz.
Może.
Nie może. To jest nieuczciwe, bo wtedy on zabiera wszystko, a wy nic.
Jak zdąży.
<laughs>
<laughs>
W sumie te... Tup, tup.
Niestety Feniks ma pasywkę i...
Tup, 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 otwieraj to.
Fajć, zapomniałem.
O, łuk na kurczaki chyba.
Ale to są z rożna te kurczaki, czy jak, bo nie wiem.
Bo...
O, większa szansa na kurczaka.
Ej, to jak będziesz tak...
Szkoda, że wieżyczka nie może takimi kurczakami dawać.
A nie wiem, może daje. Czekaj.
Ja nie widzę.
Nie stawiaj swojej wieżyczki.
Masz marudera?
Nie, nie widzę.
A to wiesz, musiałbyś mieć chyba marudera, żeby strzelała.
Nie, nie, nie lecę.
Chociaż nie.
Nie no, musi mieć marudera. Bo wtedy to atakami może walić tymi, które ma, ale masz. Jest.
Mam tylko bacon Marudera, hello.
A, nie ma marudera. No to trzeba ci nazbierać marudera, wtedy się zobaczy.
No to wiesz, daj mi na chwilę ten łuk.
Ja mam dwa łuki w sumie, to taki dropnij. Ten twój.
Zaraz się zobaczę.
Dziabnął mnie, gdzie jest mój tank?
Tu jestem! Tu ożym o.
Co ty robisz? Dziabnął mnie jeden.
Chyba nie.
Tu o sobie o, chodzę sobie, biję, nie wiem, coś robię.
Nie widzę, żeby kurczaki leciały.
Latają takie małe kurczaczki takie.
Ale to jak atakuje gracz, a nie wieżyczkę.
Ups.
Boże, po co ja tam poleciałem?
Tak możesz się...
Wesołe jest życie staruszka.
Powiedz to, jakbyś miał 600 pragon.
<laughs> Ha, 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 ha. Pamiętaj, ci, co się wywyższają, będą poniżeni.
A żeś teraz powiedział?
A więc się ukłoń przede mną.
<laughs> Nie ma takiej opcji.
Rękę do...
A, świat płaski do laski. Mhm.
Tak, dokładnie.
<laughs>
To chciałem powiedzieć.
O, dostanę paragon.
Nie.
O.
<laughs> Trafiło się ślepej kurze ziarno.
<laughs> No. I tak wyglądają szczeliny Nefa coś tam. Dzięki za oglądanie.
Nie, nie facet.
<laughs> Może byście się pożegnali, co?
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
<laughs>